Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. I dziś przyjrzymy się postaci Ten Shiego, czyli kolejnego bohatera z pierwszej części Kingdoma. No prosiliście w komentarzach, bym przyjrzał się tej postaci, bym ją omówił. No to dobra, będzie tak już, że tak powiem, poza kolejką, bo nie było go ostatnio w żadnej ankiecie, ale z racji na potężną ilość komentarzy, bo paręnaście ich było, kiedy ten Ten Shi, czy będzie Ten Shi, może tak odcinek o Tenshim i tak dalej, i tak dalej, i tym podobne komentarze, no to stwierdziłem, no dobrze, nagram. Historia tego bohatera jest ładnie rozpisana, także część z historią będzie, myślę, dość obfita, w przeciwieństwie do niektórych bohaterów, którzy występowali w naszych odcinkach, w naszej serii. Moce ma dość ciekawe, nie ma ich dużo, ale są naprawdę konkretne. Wygląd też jest dość ciekawy i mam pewne skojarzenia co do niego. I ciekawostki są dwie. I standardowo oczywiście właśnie kolejność jest taka, że opis, moce, historia, ciekawostki. Ankiety nie było, bo nie brał w żadnej udziału, także tej części nie będzie i możemy przejść do opisania wyglądu tego bohatera. Prawdopodobnie w odcinku, gdzie była teoria, w której z Kingdom Rush Teorię, gdzie występował Ten Shi, już mówiłem o tym swoim spostrzeżeniu, ale jeśli chodzi o wygląd tego bohatera, no to jest on takim stereotypowym przedstawieniem mistrza wschodnich sztuk walki z filmów czy z gier. Czyli taki starszy pan wspierający się laską, z długą siwą brodą, z wąsikiem, takim charakterystycznym właśnie dla takiej kultury wschodniej. Z tym, że Ten Shi ma jeszcze takie cechy wskazujące, że nie jest on zwykłym takim wojownikiem, chociażby właśnie te świecące na błękitno oczy. Tutaj jeszcze jest przedstawiony, że za nim są różne moce, ponieważ dysponują takimi mocami, no trochę żywiołów można by było powiedzieć. Ale generalnie jeśli chodzi o wygląd, no to jest taki starszy, niepozornie wyglądający pan. I tak jak mówiłem na wstępie, mocy Ten Shiego jest mało, bo tylko 3, ale są one takie naprawdę konkretne i bardzo potężne i przydatne. Pierwszą z nich jest tak zwany ognisty pośpiech, gdzie Ten Shi przywołuje deszcz meteorytów, zadając oczywiście obrażenia i niszcząc szyki wroga. I każdy taki meteor oczywiście zostawia po sobie efekt spalonej ziemi, która również zadaje obrażenia od poparzeń.
I taką najciekawszą zdolnością, zarazem drugą, którą omówię, i taką, z której Ten Shi jest znany, jest tak zwany żelazny czas. Jest to specjalna zdolność, gdy więcej wrogów znajdzie się w niewielkiej odległości od Tenshiego, ten zamienia się z takiego niepozornego starca w bardzo muskularnego mężczyznę. Będąc w tej formie, jest on odporny na wszelkie obrażenia fizyczne, ale kosztem tego, że traci dostęp do teleportacji oraz właśnie do tego pędu ognia, do tych deszczy meteorytów. Czyli pozostałe umiejętności są blokowane kosztem tego, że jest przez chwilę nietykalny wręcz. No i oczywiście zyskuje wtedy też bardzo potężny atak obszarowy. Pod postacią tego umięśnionego mężczyzny to jest prawdziwa bestia. No, jest to bardzo potężny wojownik, który walczy wręcz, nie potrzebuje żadnego oręża, a i tak sieje ogromne spustoszenie w szeregach wroga. I ostatnią zdolnością jest to, że Ten Shi może się teleportować, poruszając się na spore odległości. Także jak widzimy, ma i taką zdolność, żeby po prostu rozbić szyki wroga, i taką, żeby sobie poradzić w jakiejś takiej kryzysowej sytuacji, ale i taką, żeby się szybko przemieścić, bądź w razie czego uciec. Także jak widzimy, Ten Shi dysponuje ciekawym arsenałem umiejętności. No i przejdźmy do historii tego bohatera, która jest powiązana z innym bohaterem, ale z kolei z Kingdom Rush Origins, czyli Xinem, będącym takim pandarenem, taką pandą wojownikiem. Zanim jednak omówię tą bardziej szczegółową historię, jeszcze powiem, jak ogólnie był określany Ten Shi. Mit, legenda, mistrz nad mistrzami i władca wszystkich mocy. Ten Shi jest uosobieniem połączenia mądrości i mocy. Samo jego istnienie wprawia królestwo w drżenie. I nawet na myśl o tym, nawet nie myśl o tym, żeby go zdenerwować. Także jest opisywany jako ktoś taki tajemniczy, a zarazem bardzo potężny. Takim niewątpliwie osobą, takim bytem jest Ten Shi. No i przejdźmy do tej bardziej szczegółowej historii. Równowaga sił na świecie uległa nagłemu przesunięciu. Ten Shi czuł to nawet w stanie głębokiej medytacji, w jakiej teraz się znajdował. Coś drastycznie się zmieniło. Coś, czego nawet bogowie nie mogli przewidzieć. Ale to, co dzieje się na świecie, nie jest już jego zmartwieniem, pomyślał, próbując powrócić do poprzedniego stanu medytacji.
Wkrótce jednak usłyszał serię szybkich kroków biegnących po marmurowych posadzkach świątyni. Westchnął i otwierając oczy, zauważył, że był to jego długoletni uczeń. Ten Shi zbyt długo służył dobrym celom świata. Stoczył niezliczone bitwy i widział zbyt wiele, zanim zdecydował się wycofać do zaginionej świątyni i wyszkolić swojego jedynego ucznia, którego jako jedynego uważał za godnego starożytnej wiedzy, którą posiadał. Xin był niewiarygodnie utalentowanym wojownikiem, jedynym, którego zgodził się wziąć pod swoje skrzydła, po tym jak zdecydował się wycofać ze światowych zmagań. Wiedział, że ten nigdy nie przeszkadzałby mu w medytacji, gdyby nie miał jakiejś pilnej sprawy do niego. Mistrzu, powiedział panda wojownik. Wiem, że podobnie jak ja poczułeś przepływ ciemnej energii. Chcę prosić o pozwolenie na podróż w celu zbadania sprawy. Ten Shi spojrzał na swojego ucznia i rozważył opcję. Wiedział, ile lat ciężkiej pracy zajęło Xinowi zdobycie zaufania elfów. Jego praca, pomagając im w odbudowie ich królestwa, była najważniejsza. Gdyby odszedł teraz, całą tą ciężką pracę, poszłaby ona na marne. Pozwolenie mu odejść nie wchodziło tutaj w grę. Ale jego uczeń miał rację. Siły, które zostały wprawione w ruch, nie były czymś, co można było łatwo odrzucić. Ktoś musiał iść i zbadać tą sprawę. A ponieważ Xin zniknął z pola widzenia, tylko on mógł to zrobić. Odszedł z tego świata tak dawno temu i właśnie wtedy, gdy jego wojownicza przeszłość zaczęła wydawać się odległym wspomnieniem, znów go wzywała. Poczuł on, jak wojowników zbiera burza, by opuścić swoją świątynię, swój dom. Wszystko dla ścieżki, którą już dawno zostawił za sobą. Jego ciało nie jest już tym, czym było kiedyś, ale jego duch jest niewzruszony, a jego temperament jest niczym czysta stal. Wiedział, co musi teraz zrobić. Chwycił swą laskę i zszedł po stopniach świątyni, odchodząc, by stawić czoła nieznanemu, nie oglądając się za siebie. Dla człowieka takiego jak Ten Shi, jedyną drogą naprzód był ciągły pośpiech. No i tutaj generalnie Xin jest bohaterem Kingdom Rush Origins, czyli prawdopodobnie ta zła energia odnosi się do tego, co chciały zrobić Malicia i Mactans i być może powstania pajęczej bogini, a w konsekwencji tego, że spaczona została łza Elin, która ostatecznie doprowadziła, że na ścieżkę zła przeszedł finalnie Vez'nan, który był tym wielkim złym w uniwersum Kingdoma. No i ten Shi właśnie pojawia się w jedynce, gdzie mamy pierwszą próbę inwazji na świat czarnoksiężnika Veznana.
Oczywiście ta pierwsza była nieudana. No i jak widzimy z tych opisów, Ten Shi był kiedyś takim wielkim obrońcą świata. Mówiłem na początku tego filmu o swoich skojarzeniach co do niego. Kojarzy mi się on z Awatarem, takim mistrzem żywiołów i strażnikiem pokoju na świecie. A to, że szkolił pandę i jest takim wiekowym mistrzem, kojarzy mi się troszeczkę z mistrzem Shifu. Choć to, że jest taki jeszcze bardziej wiekowy, tajemniczy i mistyczny, kojarzy mi się troszkę bardziej z kolei z mistrzem Oogwayem, również z tego samego uniwersum, czyli z uniwersum Kung Fu Pandy. Także myślę, że na tych bohaterach właśnie Ten Shi był wzorowany. No jak widzimy, jest to bardzo potężny bohater, z którym każdy zły tego świata musiał się liczyć, a siły dobra mogły na niego liczyć pod tym względem, że był bardzo potężnym takim strażnikiem pokoju. A widzimy, wyszkolił też Xina, który również był bardzo dobrym wojownikiem. Jako jedynego uznał go za godnego tego, żeby mógł być jego uczniem. Także selekcja tutaj też była taka bardzo rygorystyczna, jak widać. No i co? I na koniec możemy przejść do ciekawostek. Nazwa Ten Shi pochodzi od angielskiego słowa ten i mandaryńskiego słowa shi, które oznacza również 10. I oczywiście to było na cześć 10. rocznicy serii. No bo Ten Shi jest specjalnym bohaterem, który został dodany właśnie na 10. rocznicę i jest dostępny w grze za darmo, także naprawdę OP bohater jak na darmowego i dostępny jest po 11 poziomie, czyli Forsaken Valley, czyli tej właśnie. I druga i zarazem ostatnia ciekawostka dotyczy cytatu tego bohatera. Oceniasz mnie po moim rozmiarze? Co jest nawiązaniem do jednej z kwestii mistrza Jody z Gwiezdnych Wojen, a dokładniej z piątej części, czyli Imperium kontratakuje. No mistrz Yoda również wydawał się niepozorny, a był bardzo mądry i bardzo potężny w mocy. Dokładnie tak samo jak Ten Shi, który też wydawał się takim nieporadnym dziadkiem, a tak naprawdę był bardzo potężnym wojownikiem oraz bardzo potężnym też takim bytem pod względem mocy. Nie wiem, czy tak mogę go określić, ale myślę, że w ten sposób można go nazwać. Jak widzimy, byli też tam w historii wspomnieni właśnie bogowie, czyli Ten Shi mimo swoich zdolności może ustępować co niektórym bytom z Kingdom Rusha. No i tak mi się wydawało, że Ten Shi może być w dziesiątce najpotężniejszych postaci, ale jednak niektóre byty, no musi uznać ich wyższość, mi się wydaje. Albo jeśli by z nimi walczył, no to byłoby to mega ciężkie. W samej grze jest on naprawdę bardzo mocnym bohaterem, bo potrafi się przeciwstawiać i bossom. Natomiast no w lore też jest mega potężny, ale myślę, że kilka by się znalazło postaci, które mógłby mocą ustąpić albo jest porównywalny. Także naprawdę bardzo ciekawa postać. No i co, doczekaliście się odcinka na temat Ten Shiego. Myślę, że wyszedł to całkiem fajnie w sumie. Tutaj nie wiem, czy jedną rzecz dobrze przetłumaczyłem, ale chyba jest ok. Staram się fajnie przeczytać tą historię tak klimatycznie. Niczym właśnie w serii Poezja Widzów. Bo naprawdę niektóre postaci mają bardzo fajnie rozpisane te lore i jest ono rozbudowane, bo niektóre to po prostu mają, że byli źli, albo byli dobrzy i tyle. A Ten Shi tutaj ma fajną genezę, że był tym mistrzem, był tym strażnikiem pokoju, wycofał się. Tak samo historia Dantego na przykład z poprzednich odcinków była dość rozbudowana, także tacy bohaterowie są fajni, bo można więcej powiedzieć. To mi się podoba. No dobra, w tym odcinku to było na tyle. Także słyszymy się w kolejnych z tej czy z innej serii, bo też mam fajną teorię do Kingdom Rush Teorię, do pojedynków jest dużo kontentu, no i też mam jeszcze pracę od widzów do poezji widzów, także na pewno coś na kanale będzie. Tymczasem trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!